Na Mistrzostwach Świata Seniorów Wioślarzy w Austrii Polska wywalczyła 4 medale. Znakomicie spisał się podczas tych zawodów również Fabian Barański z Włocławskiego Towarzystwa Wioślarskiego. Dwudziestolatek płynął w czwórce podwójnej i wraz z kolegami sięgnął po srebrny medal. Sukces tym bardziej jest istotny, bo polska osada wywalczyła kwalifikację olimpijską na Igrzyska w Tokio. Wicemistrzostwo świata w gronie seniorów to największy sukces w karierze młodego sportowca, dla którego cały sezon 2019 był bardzo udany.
Na pewno to były ciężkie, ciężkie regaty, ze względu na to, że były to również kwalifikacje olimpijskie i każdy na te regaty przyjechał maksymalnie przygotowany i tak jak u nas w czwórce wchodziło 8 osad, 8 tylko czwórek, było zgłoszonych 17. O, każdy się zarzynał o te 8 przepustek dla swoich osad do Tokio. Ale mówię, byliśmy świetnie przygotowani, wiedzieliśmy, na co nas stać i z biegu na bieg coraz lepiej, coraz się bardziej rozkręcaliśmy i skończyliśmy. No, wicemistrzostwem świata. Holendrom trzeba oddać, że byli no nie do pokonania na tych regatach. Naprawdę bardzo duży sukces, bardzo się cieszę z tego sezonu całego. Mistrzostwo Europy, wygrany Puchar Świata, wicemistrzostwo świata, no to jest naprawdę dla mnie coś niesamowitego. Dalej nie mogę w to uwierzyć, że tak się potoczył ten sezon.
Pierwszym trenerem Fabiana był Krzysztof Gabrielewicz. Obecnie zawodnik więcej trenuje pod okiem trenerów kadry. Jak zdaniem pierwszego szkoleniowca zmienił się ten zawodnik w ostatnich latach?
No na pewno się zmienił na przestrzeni tych kilku lat zdecydowanie. Na pewno nabrał doświadczenia, na pewno myśmy tam po drodze w tych juniorach mieliśmy wzloty, upadki, więc to go wzmocniło też psychicznie i jest na dzień dzisiejszy zawodnikiem w pełni dojrzałym. Można powiedzieć, jest jednym z najlepszych zawodników na świecie wśród tych najmłodszych wchodzących w ten sport seniorski. W zasadzie można powiedzieć, że jest chyba najlepszym na świecie dwudziestolatkiem na dzień dzisiejszy.
Prezes WTW podkreślał, że chciałby, aby za jego kadencji zawodnik z Włocławka pojechał na Igrzyska Olimpijskie. Szanse na start Barańskiego już w 2020 roku są bardzo duże.
Chciałbym być pierwszym prezesem od 1886 roku, który będzie miał olimpijczyka, prawda? No i
Kwalifikacje wywalczył, ale to jeszcze nie oznacza, że pojedzie.
oczywiście, bo kwalifikacje są z reguły dla Polski, dla Łodzi, a obsada może być różna, prawda? Ale na dzień dzisiejszy ja się bardzo cieszę, bo w rozmowie z Fabianem zawsze mówił: okej, postaram się, panie prezesie, ale dodawał zawsze, jak się uda. Także na dzień dzisiejszy rzeczywiście to, co Fabian zrobił, jest coś wspaniałego.
Startem na Mistrzostwach Świata w Austrii Fabian Barański zakończył aktualny sezon.